I zanim przejdziemy do tego remontu, to na początku chciałabym też przeprosić mieszkańców i nie tylko ulicy Wiejskiej, ale tych innych inwestycji, które prowadzimy, za utrudnienia, bo wcześniej nie wszystko wychodzi nam oczywiście tak, jakbyśmy chcieli. Myśleliśmy o tym, że ta inwestycja akurat zostanie zakończona w listopadzie, ale pojawiły się inne okoliczności i dlatego potrwa troszeczkę, niedługo, ale troszeczkę dłużej. Także przepraszam wszystkich niezadowolonych mieszkańców, ale też dziękuję zadowolonym mieszkańcom akurat tutaj na tej inwestycji, ponieważ mieszkańcy budynku akurat 3, który się tutaj znajduje, są bardzo uprzejmi i bardzo mili dla wykonawców. Kiedy jest bardzo zimno, kiedy był mróz i tutaj panowie też robili, państwo przynosili im herbatę, kawę i po prostu co wszystko robią, państwo się dogadują i są bardzo wdzięczni. Na pewno niezadowoleni są ci mieszkańcy, którzy muszą pokonać ten dłuższy odcinek od ulicy, od drogi wojewódzkiej. Dlatego przepraszam, ale przechodząc do meritum, chciałam powiedzieć, że jesteśmy właśnie na ulicy Wiejskiej i ta inwestycja, myślę, jeszcze 5 tygodni najdłużej i się zakończy. Przybliżę tylko, że to jest inwestycja, która kosztuje 3,5 miliona złotych. Odcinek drogi, który jest tutaj zrobiony, wyremontowany, odbudowany, to jest 46 metrów i w znacznym stopniu poprawi, jak już będzie skończona, myślę, że wtedy wszyscy będą zadowoleni, poprawi bezpieczeństwo mieszkańców na ulicy Wiejskiej. A taki jest nasz cel.
Szanowni Państwo, no na obecną chwilę zalewane są segmenty betonem. Będą wykańczane również w przyszłym tygodniu betonowe ściany, będą wykładane specjalną folią kubełkową, która już finalnie pozwoli odizolować te ostateczne warstwy konstrukcyjne drogi i położyć już tą naszą finalną masę asfaltową.
Tak, jest to kropelka, ale kropla drąży skałę i dlatego ten odcinek będzie pierwszy i na pewno kolejnym etapem będą dalszy odcinek ulicy Wiejskiej. To na pewno się wydarzy. Ja nie mogę teraz powiedzieć, czy to będzie za rok, ale myślę, że w przeciągu 2 lat ta droga naprawdę zostanie. To mogę obiecać, pani naczelnik, że tą drogę zrobimy.